Cześć, witamy Was w kolejnym odcinku Powagowanych. Dzisiaj dość krótki odcinek. O czym? O tym, jak zmienić język na wyświetlaczu FIS. Tutaj akurat na przykładzie Octavii 1 2.2 rok z pełnym FIS-em. Pokażemy Wam, jak zmienić język na przykład z jakiegoś francuskiego, z niemieckiego, chociażby na angielski. Polskiego standardowo nie mamy dostępnego, ale zmienimy język na angielski tak, żebyśmy mogli chociaż coś zrozumieć, bo myślę, że większość z Was po angielsku zrozumie znacznie więcej niż chociażby po francusku. Nie ma tutaj co za dużo gadać tutaj. Zapraszam Was do auta i tam już wszystko zobaczycie, jak wygląda w praniu. Zapraszam. Tak jak mówiłem, przechodzimy teraz do auta, zmieniamy język na naszym FIS-ie. Możecie zobaczyć, że mamy tutaj jakiś, mi przynajmniej niezrozumiały język, dla mnie w miarę zrozumiałym językiem, przynajmniej na razie jest niestety angielski. Momencik, tutaj włączymy coś, żebyście mogli bardziej to zobaczyć. O, mamy tutaj napisy, zobacz, ten wyświetlacz, że troszkę szwankuje, włączę to jeszcze raz. Jeśli się nie mylę, to jest bodajże jakiś portugalski. Momencik, jeszcze Wam włączę, żebyście lepiej widzieli, że tutaj... No, ale widać, że tutaj mamy angielski, na pewno to nie jest. Za chwilę Wam wyświetlimy, jakie wartości przypadają dla jakich języków, ale po kolei. Jak zmienić język na naszym FIS-ie? Odpalamy oczywiście program diagnostyczny. Tym razem klikamy tutaj tą 17. zakładkę Instrument. Czekamy, aż nam się tutaj komputer połączy z tym. Dalej bierzemy Adaptation i wpisujemy channel number, to jest czwarta jakby grupa, z tym, że pamiętajmy, że musi być wpisane 04, a nie samo 4. Klikamy Read. Tu mamy wartość 3. Wpisujemy sobie nową wartość 2, klikamy test, klikamy save. On się nas pyta, czy na pewno chcemy tą wartość zmienić. Klikamy tak. I w tym momencie możemy sprawdzić jeszcze raz tutaj na ekranie, czy ten język nam się zmienił na angielski. No i teraz widzimy, że ten język jest już dla nas bardziej zrozumiały. Normalnie tu wybieramy Trip Computer, czyli komputer pokładowy. To nam znikło, jeszcze raz odpalę. Jeśli byśmy mieli nawigację, możemy włączyć sobie na wyświetlaczu nawigację. I jeszcze mamy tutaj Car Status, czyli możemy włączyć sobie takie podstawowe błędy, które nam wyświetla. Tu akurat jest informacja o niskim stanie oleju i o czujniku klocków hamulcowych. W moim przypadku akurat jedna i druga sytuacja jest pod kontrolą i nie ma się tym co przejmować. Myślę, że tyle na ten temat. Zmiana języka, jak widzicie, na bardziej zrozumiały, nie mówię, że na zrozumiały w pełni, bo to nie jest język polski, ale na bardziej zrozumiały dla większości użytkowników jest w miarę prosta. No i myślę, że to też no, fajna sprawa mieć ten język, chociażby angielski, a nie portugalski, na przykład jak w tym naszym przypadku. Tyle na dzisiaj. Zapraszam Was do subskrybowania i do lajkowania tego filmu. Zapraszam nie nas, tylko Was do oglądania kolejnych odcinków. Tyle na dzisiaj. Cześć!